Po dwóch latach remontowania Samorządowy Zakład Opieki Zdrowotnej w Niemodlinie został oddany do użytku. Obiekt przeszedł gruntowny remont, placówkę dostosowano do aktualnych norm europejskich.
To było pomieszczenie byłego szpitala, które no praktycznie rzecz biorąc nie nadawało się dalej do, do eksploatacji. Tutaj y, po tej stronie mamy y, wszystkie nowe y, budynki, obiekty. To są, to jest gabinet fizjoterapii ambulatoryjnej. Do tego zostały wykonane nowe pomieszczenia kotłowni, zostały zainstalowane nowoczesne piece gazowe, solary na dachu, które powodują, że uzyskujemy oszczędności w zużytej energii cieplnej i ciepłej wody.
Środki na przebudowę gmina pozyskała z projektów unijnych.
Całość inwestycji to ponad pięć milionów złotych, z czego oczywiście trzeba było zabezpieczyć wkład własny i tutaj dzięki Radzie Miejskiej w Niemodlinie taki wkład został również zabezpieczony. Pozostałe środki pochodziły z oszczędności samego zakładu, jak również właśnie ze środków unijnych, bo całość tej inwestycji była wykonana właśnie dzięki środkom unijnym z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Opolskiego.
Po zagospodarowaniu poddasza ośrodek uzyskał przestrzeń dla piętnastu nowych pacjentów. Obecnie placówka posiada siedemdziesiąt siedem łóżek medycznych.
Coraz to częściej obiekty medyczne, które są modernizowane, już sięgają po nowoczesne technologie. Wszyscy po te technologie musimy sięgać, dlatego że dbałość o środowisko, dbałość o energię odnawialną, no, stawia nam takie, takie cele. No, musimy na tym, za tym nadążyć i musimy tak budować, przystosować nasze obiekty, aby jak najmniej ciepła tracić, aby jak najwięcej pozyskiwać energii.
Zamontowano nowoczesne urządzenia przeciwpożarowe, klimatyzację, której do tej pory nie było, oraz przebudowano toalety.
Dzień zaczyna się od toalet, toalet pacjentów. To, to dziewczyny zawsze były mokrusieńkie, bardziej mokre niż pacjenci, bo były no, i zmęczone od razu, a teraz wygląda to troszeczkę lepiej, nie? Jest inna temperatura, tak więc, tak jak mówię, inny komfort pracy.
Z przeprowadzeniem remontu obiektu musiała sobie poradzić ówczesna dyrektor pani Jadwiga Konieczniak. Pracy przy remoncie było sporo, ale chęci było jeszcze więcej.
Budynek od ulicy był też w znacznej części zupełnie nieużytkowany. Tam nie było podłóg, nie było mediów, dach przeciekał, tam cała klatka schodowa. Bardzo duży zakres prac tam był, został wykonany, żeby go przystosować na oddział.
Za wieloletnią pracę na rzecz gminy Niemodlin pani Jadwiga otrzymała wyjątkową nagrodę.
Pani burmistrz zawnioskowała o tytuł zasłużony dla ziemi niemodlińskiej dla pani dyrektor Jadwigi Konieczniak, gdyż wiemy, że ona miała bardzo duży wkład do tego, co mamy w tej chwili, do dzisiejszego dnia.
E, No i na ten wniosek e, Rada Miejska zagłosowała oczywiście w stu procentach za. Ja w imieniu Rady Miejskiej mogłem wręczyć w dniu dzisiejszym ten tytuł dla pani Jadwigi Konieczniak.
Oprócz modernizacji obiektu nowe życie otrzymał również plac manewrowy. Utwardzony podjazd pomoże łatwiej dotrzeć karetce do drzwi wejściowych. Dzięki innowacyjnym pomysłom Samorządowy Zakład Opieki Zdrowotnej w Niemodlinie jest jednym z najnowocześniejszych obiektów tego typu w regionie.